Bez krawata w Radiu Jard.
Gościem Radia Jard jest kierowca rajdowy Jarosław Kazberuk. Dzień dobry.
Dzień dobry.
dwudziesta piąta lokata w rajdzie Dakar. Jak pan ocenia? Jest sukces czy jest niedosyt?
dwudziesta piąta lokata to jest tylko symbol jakiś, bo tak naprawdę to nie, założenia mamy zawsze sportowe na starcie, ale nie, za bardzo się do nich nie przywiązujemy, bo wiadomo, że jedna mała rzecz może zmienić w ogóle losy tego rajdu.
Mhm. Mhm.
Może spowodować, że się spada na łeb, na szyję i się walczy o przetrwanie. Więc założenia zawsze sportowe są i to, co można wyjechać danym sprzętem, bo trzeba sobie zdać sprawę, że nie każdy dysponuje takim samym sprzętem, że są budżety.
Mhm.
Te budżety są od takich wielomilionowych w euro do, do takich podstawowych, jak myśmy jechali, gdzieś tam powiedzmy trzysta, trzysta pięćdziesiąt tysięcy euro do czterystu.
Mhm.
Yy, <clears throat> Więc rywalizujemy często z, z tak mocnymi jakby zespołami, które mają te, tyle forsy, że, że na starcie już coś musimy założyć. No powiedzieć sobie, dobra, świetnie będzie, jak będzie piętnaste, dobrze będzie, jak będzie dwudzieste piąte, a jak się człowiek zamknie tam w stawce i będzie, przyjedzie pięćdziesiąte, to też będzie dobrze.
Mhm.
Bo tak naprawdę to między, czy to jest piętnaste, dwunaste czy dwudzieste piąte, to wielkiego znaczenia nie ma. Ważne, żeby te kilkanaście dni bardzo trudnego rajdu, najtrudniejszego na świecie, przetrwać i dojechać do mety.
Rajd najtrudniejszy na świecie, ale ten tegoroczny był trudniejszy niż poprzednie?
On był bardzo trudny i ciężki. Tak szczerze mówiąc, przez pierwsze trzy dni to, to trzeba było mocno wyjść poza strefę komfortu, bo później się już organizm przyzwyczaja, ale te pierwsze dni są okropne.
Mhm.
Cały czas przewijają się takie myśli, nawet przez chwilę podczas walki, czy to, czy to nie... <laughs> Co ja tu robię? O tak może.
Okej.
<laughs> Co ja tu robię, bo tak zwanych udarów, czyli takich uderzeń, które przyjmuje organizm podczas jazdy, pomimo tego, że te zawieszenia są naprawdę na najwyższym poziomie światowym, one ewoluowały przez ostatnie lata potwornie i, i, i jedzie się już niby bardziej komfortowo, ale i tak ten rajd coraz mocniej przy, przyspiesza i z tego powodu mamy na takim jednym odcinku, tak jak napisałem w jednym z postów swoich na mediach, że dziesięć tysięcy brzuszków to jest, co się wykonuje każdego dnia.
Mhm, mhm.
To są te spięcia takie porządne, które trzeba spiąć, żeby przetrwać na tych kamolach, w tych wąwozach, czy też takich uderzeń, gdzie podskakuje auto, w coś tam wali i tak dalej. Więc kurz do tego, do tego te temperatury okropne, to ubranie, które trzeba jednak założyć i, i to wszystko razem zmieszane plus Te wszystkie rzeczy, po, poza które trzeba wyjść, czy brak normalnych toalet, pryszniców, czy też inaczej się śpi w innych warunkach, więc wychodzimy poza tą strefę komfortu i musimy to przetrwać.
Mhm.
Jak ktoś ma doświadczenie takie jak ja, to po kilku, wie, że po kilku dniach staje się to normalne i organizm dobrze na to reaguje i przestaje mu to przeszkadzać.
To brzmi trochę tak, jakby takim najważniejszym elementem tej rywalizacji była jednak rywalizacja trochę samemu ze sobą i z przyrodą ewentualnie.
Bo tak jest, to jest jeden z elementów, które są kluczowe.
Mhm.
Te, tutaj jest bardzo ważna, oprócz tego przygotowania fizycznego, które i tak trzeba zrobić, to jeszcze bardzo ważna głowa, która musi to przetrzymać i musi sobie jakoś to poukładać i każdego dnia zebrać się jednak do kupy i ruszyć dalej. No ale <clears throat> są jeszcze inne elementy, które są nie mniej ważne, a można powiedzieć nawet, że bardzo ważne, to jest y, wytrzymałość sprzętu. I to, żeby nic mu nie zrobić takiego, co spowoduje, że już po pierwszym dniu albo w ogóle w połowie etapu się wypada z rajdu.
Mhm.
Te odległości, które my pokonujemy, są kosmiczne, bo w żadnym innym rajdzie nie ma aż takich, yy, takich dłużyzn, czyli te, te siedemset, osiemset, dziewięćset kilometrów dziennie i cały czas się jedzie w rajdzie. Cały czas w trudnych warunkach, w bardzo ciężkim terenie, w którym z-, lada chwila przed chwilą i za chwilę może coś się wydarzyć i to czasami jest tak, że ileś tam rzeczy się wydarzy i jest to tak szybko, że człowiek musi szybko zapomnieć. Tak błyskawicznie się to dzieje, że szybko musisz o tym zapomnieć, bo jakbyś to wiózł dalej i ciągnął ze sobą ten ogon, a nie odciął go w odpowiednim momencie, no to tak naprawdę trzeba było zrezygnować z rajdu.
Mhm.
Więc my mamy dużo różnych zdarzeń takich na granicy zakończenia rajdu, <clears throat> bo przeskakuje się przez wzniesienie jakieś wydmę, wpada się w jakąś dziurę i tylko się słucha przez chwilę, czy wszystko jest okej.
Aha.
A czasami jest, jak się walnie porządnie, to jest tak, że zaćma taka przyjdzie na chwilę, bo jest takie mocne uderzenie kompresyjne na kręgosłup, że przez chwilę nic nie widzimy. Na przykład ja w tym roku miałem z dwa razy takie uderzenia, że no dosłownie na granicy utraty przytomności.
Aha. No to chciałem dopytać też, który z tych etapów był najciekawszy, ale zakładam, że to się trochę pewnie rozmywa.
Zresztą trudno nawet dzisiaj, mówiąc po czternastu dni ścigania, który najciekawszy, no to, to pytanie pod jakim względem, bo organizator nam cały czas próbuje zafundować po pierwsze trudy rajdu, czyli wybiera bardzo trudne miejsca do przejechania, ale zarazem bardzo malownicze i najpiękniejsze, jakie w danym regionie jest w stanie znaleźć.
No. Mhm.
Czyli na przykład są rezerwaty, parki jakieś tam takie, które trudno sobie wyobrazić, że na pustyni jest park. Czy tam.
Dla tych widoków warto?
I dla tych widoków są, są momenty takie, gdzie mówi się wow. No przecież normalnie to tutaj by, kto by tutaj przyjechał?
Mhm.
Kilkaset kilometrów od cywilizacji. Yy, dojechać ciężko, nie ma dróg. A my to mamy teraz, tak? No, Organizator nam funduje jakieś formy, krajobrazy takie, które są, no gdzieś to się ogląda tylko na pocztówkach i w jakichś takich, w jakichś takich no, no, publikowanych jakichś rzeczach, że to są najpiękniejsze miejsca na świecie. Najczęściej są to zdjęcia z helikoptera, a my przyjeżdżamy, widzimy to. W tym roku tak niesamowite były formacje, to co widujemy w jakiejś Jordanii, to co widujemy w państwach ościennych, czyli Zjednoczone Emiraty Arabskie i tak dalej, czy Kuwejt, to to wszystko jest w pigułce, a może razy dziesięć, bo ponieważ ten kraj jest potężny, jest właśnie w Arabii Saudyjskiej.
Mhm.
I organizator nas wysyła w takie miejsca i przepuszcza przez tak piękne miejsca, żeby ktoś, nawet jeśli walczy o coś sportowo i jedzie sprintersko, to żeby jeszcze miał taki moment i powiedział wow. A nie daj Bóg, jak się zepsuje albo zatrzyma, bo trzeba wymienić koło, to wtedy ma więcej trochę możliwości obejrzenia tego pejzażu.
Aha. Też pewnie taką dodatkową motywacją do tego, żeby się ścigać, jest jednak reprezentowanie Polski, województwa podlaskiego i miasta Białystok.
No tak, ja jestem cały czas dumny, jak staję na starcie tego rajdu, jestem dumny od wielu lat, że jestem e, reprezentantem tego regionu, czyli Białystok przede wszystkim i Podlasie.
Mhm.
Podlasie i Białystok, ale też reprezentantem tego kraju. Podlasie i, i Białystok to jest moja mała ojczyzna. Ja zawsze ją wszędzie mówię o tym, że to jest jedno z najpiękniejszych rzeczy i miejsc na świecie, jakie kiedykolwiek widziałem, że tu się żyje dobrze, że ja dlatego to wybrałem, bo oczywiście po pierwsze jest to <clears throat> moja ojczyzna, tak jak mówię, a po drugie no, człowiek może sobie wybrać każde miejsce na świecie do życia, ale jak zdecyduje się i ma taki komfort, że może sobie zdecydować, gdzie chce żyć, i jeszcze robić takie rzeczy jak ja, no to cieszę się z tego, że mogłem zadecydować i mogę tu wracać. W tym roku rajd się skończył szybciutko.
Mhm.
Jeden lot do Stambułu, szybko przez lotnisko, drugi lot do Warszawy i jak najszybciej yy, do Białegostoku.
Byle do domu.
Tak, już wiedziałem, że tu jest śnieg, wiedziałem, że zupełnie inna aura, jest to trochę szok dla organizmu, ale, ale generalnie rzecz biorąc cieszę się, że to są odmienne warunki, bo można po tym, po tych prawie trzech tygodniach pobytu tam można się trochę schłodzić i, i, i tak naprawdę no, za, zakosztować czego innego.
Mhm. W naszym studiu medal rajdu Dakar, to zapytam, gdzie zawiśnie.
Jest blacha, cieszymy się bardzo. Ona oczywiście trafi do, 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 do tego miejsca, gdzie pozostałe, bo to jest mój dziesiąty Dakar.
Mhm.
Tak jak powiedziałem, to nie jest oczywista sprawa dojechać Dakar, bo jak się nie dojedzie, to takiego medalu się nie dostaje.
Mhm, mhm.
Każdy marzy o nim, czasami marzy o tym, żeby wygrać, ale za chwilę już marzy tylko, żeby dojechać. Bo te wszystkie trudy tego rajdu i czynniki, które wpływają na to, że jesteśmy na mecie i każdego dnia przez trzynaście czternaście dni jest, podnosiliśmy się z trudnych sytuacji. Serwis potrafił jakby odbudować auto i my na trasie też naprawić, jak coś się działo, to nie jest takie oczywiste. Więc jak się staje i bierze się tą blachę, to naprawdę, pomimo tego, że to jest dziesiąty Dakar, to mocno ściska za gardło. I to jest taki moment, kiedy człowiek przypomina sobie, jak wiele musiał przetrwać, przeżyć i jak wiele go kosztowało to, żeby być na mecie, a dużo wcześniej, żeby w ogóle wystartować w tym rajdzie, bo, bo tak naprawdę takich propozycji się nie dostaje wiele w życiu.
Mhm.
A to był dziesiąty Dakar.
A teraz, a teraz jest czas na zasłużony odpoczynek.
Ale tak jest. Ja w tym roku mam bardzo dobrze, do, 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 dobre takie wrażenie, ponieważ i, i, i miasto, i województwo wsparło nasz start, więc to jest też taki dodatkowy, yy, dodatkowy bodziec do tego, żeby jeszcze bardziej się skupić na tym, żeby jednak te każdego dnia dojeżdżać do mety, bo tak jak mówię, ten rajd może się skończyć po jednym dniu, po dwóch, po pięciu, a tutaj jednak te trzynaście etapów przejechanych w bardzo dobrym stylu i bardzo dobrym tempem, więc ten wynik, który osiągnęliśmy, jest bardzo dobry.
Mhm. Kolejne sportowe emocje w tym roku jeszcze jakieś będą?
Tak, szykujemy się <clears throat> do innych rajdów, bo Dakar to jest największy rajd i to jest taka olimpiada rajdowa. Natomiast w międzyczasie są różnego rodzaju rajdy, Puchar Świata w świetnych miejscach, Abu Dhabi Desert Challenge za chwilę, tam decyzja zapada, czy pojedziemy, bo to trochę blisko Dakaru, bo to już za dwa miesiące, więc, więc jakby decyzje zapadają, co jeszcze pojedziemy.
Mhm. Mhm.
Może rajd Maroka, który jest zawsze na przełomie września i października, może po drodze jakaś Baja, to są trzy, czterodniowe rajdy takie, które warto zaliczyć. No ale to dopiero początek sezonu. Te propozycje spływają w tej chwili, coś tam zadecydujemy. Ja jeszcze jestem żeglarzem i na bardzo wysokim poziomie się ścigam.
Aha.
Tam na pewno trzy cztery starty w fajnych miejscach w Pucharze Świata zaliczę, więc po rajdzie Dakar warto się przepłukać, jak to mówią moi koledzy z zespołu żeglarskiego.
Mhm.
Już piszą do mnie, dawaj, szykuj się, przepłuczesz się porządnie, bo ten piach jeszcze pewnie ci wlatuje z butów, z uszu i z innych e, części ciała i rzeczy, <laughs> które przywiozłeś ze sobą.
Części ciała. Mhm.
Y, więc sezon się zapowiada fajnie. Ja nie cisnę na to, żeby jeździć tego jak najwięcej, bo po prostu czasem się liczy bardziej jakość startów i zespół, w którym funkcjonujesz.
Mhm.
No to miejmy nadzieję, że uda się z tych wszystkich imprez zgarnąć kolejne takie medale. No i za rok życzę kolejnego rajdu Dakar w takim razie.
Też sobie takiego rajdu życzę. Zawsze czekam na, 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 na oferty, które są bardzo dobrej jakości. Mówię, czyli ten zespół był naprawdę świetny, zespół cały świetnie pracował. Efektem tego są dwa y, sprzęty, dwa samochody na mecie. Dwa wystartowały, dwa dojechały. To nie jest, tak jak wcześniej mówiłem, takie oczywiste. Z reguły pięćdziesiąt się liczy, pięćdziesiąt na pięćdziesiąt.
Aha.
My byliśmy na mecie, na mecie, wspieraliśmy się nawzajem. Serwis pracował idealnie, logistyka też. Każdego dnia naprawdę startowałem z czystą głową i wiedziałem, że mam najlepiej jak można sobie wy-, wyobrazić przygotowany sprzęt, co jest bardzo ważne, bo potem się dużo lepiej funkcjonuje podczas danego etapu. I te trzynaście etapów było naprawdę w dobrej, można powiedzieć, dobrej jakości sportowej i dobrej jakości takiej zespołowej, gdzie nie zawsze to funkcjonuje tak, jak, jak należy.
Mhm.
Tutaj naprawdę dobry rajd dla nas i myślę, że też wynik sportowy super.
I oby takich więcej. Kierowca rajdowy i reprezentant Polski oraz naszego regionu Jarosław Kazberuk był naszym gościem. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, pozdrawiam serdecznie wszystkich moich kibiców i wszystkich Białostoczan i Podlasian.
Bez krawata w Radiu Jard.